Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest piątek, siódmego marca. Dziś feria Wielkiego Postu, dzień trzeciej klasy oraz wspomnienie świętego Tomasza z Akwinu, wyznawcy i doktora Kościoła. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest tajne stowarzyszenie, którego nazwy przez wzgląd na algorytm lepiej wprost nie wymieniać. Będziemy je nazywać Kamieniarnia. Oryginał rymuje się z galanteria albo mizeria. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Były prefekt dykasterii nauki wiary kardynał Gerhard Ludwig Müller w wywiadzie dla portalu LifeSite News wskazał, czym powinni kierować się kardynałowie podczas kolejnego konklawe. Powiedział: Mam nadzieję, że w kolegium kardynalskim jest głębsza refleksja o stanie wiary i Kościoła, w tym postchrześcijańskim czy też antychrześcijańskim świecie zachodnim, a także o wyzwaniach islamu i marksizmu rosnącego na całym świecie pod różnymi postaciami ruchu ekologicznego, genderyzmu i transhumanizmu. Niemiecki hierarcha zauważył także, że ideologie i grupy takie jak Fundacja na Rzecz Społeczeństwa Otwartego pana George'a Sorosza czy Rockefellerowie promują silnie antychrześcijańską ideologię. Również rzymiański filozof pan Yuval Noah Harari jest prorokiem tej antychrześcijańskiej i ateistycznej wizji świata. Kardynał Müller przypomniał, że chociaż w historii Kościoła mieliśmy przykłady papieży, którzy Kościołowi szkodzili przez niewłaściwe korzystanie z urzędu Piotrowego, to jest tylko jedna nauka Jezusa Chrystusa i papieże nie mają władzy, by rozwijać swoją własną doktrynę. Hiszpania. Jak poinformowała Fundacja Chrześcijańskich Adwokatów, zakończony właśnie karnawał w gminie Terrassa w prowincji Barcelona reklamowany był wizerunkiem chodzącego po ulicy na czworakach biskupa katolickiego. Co więcej, duchowny miał na sobie czerwone szpilki. Plakat wywołał oburzenie i stał się podstawą kilku sądowych pozwów. Za jednym z nich stoi Akademickie Stowarzyszenie Katolików. W swoim oświadczeniu władze studenckiej organizacji napisały: Obrażają nas i upokarzają z powodu naszej wiary. Demon się denerwuje i próbuje nam zaszkodzić. W obliczu obrazy naszych uczuć religijnych trwamy silni, broniąc prawdy. Choć postawa hiszpańskich studentów katolickich jest godna pochwały, należałoby stwierdzić wprost, że plakat obraża nie czyjeś nieokreślone uczucia, a ustanowione przez naszego Pana Jezusa Chrystusa kapłaństwo w jego sakramentalnej pełni.
Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Tomasza z Akwinu. Urodził się on w Rocca Secca nieopodal Akwinu w roku tysiąc dwieście dwudziestym piątym. Podczas studiów w Neapolu wstąpił do zakonu dominikanów. To wywołało ogromne niezadowolenie jego rodziny, która zastosowała wobec niego areszt domowy. Tomasz pozostał jednak nieugięty. Kontynuował studia w Rzymie, a następnie w Kolonii, gdzie spotkał świętego Alberta Wielkiego. Wybitny dominikański uczony miał o Tomaszu powiedzieć: nazywamy go niemym wołem, ale on jeszcze przez swoją naukę tak zaryczy, że usłyszy go cały świat. Następnie Tomasz wykładał na Sorbonie. Później wrócił do Rzymu, gdzie pełnił wiele urzędów w zakonie i na dworze papieskim. Stworzony przez niego system filozoficzno-teologiczny zwany tomizmem wywarł ogromny wpływ na rozwój Kościoła. Jego najbardziej znanym dziełem jest monumentalna Suma Teologiczna. Święty Tomasz zmarł siódmego marca tysiąc dwieście siedemdziesiątego czwartego roku w opactwie cystersów Fossanuova w wieku zaledwie czterdziestu ośmiu lat. Został kanonizowany w roku tysiąc trzysta dwudziestym trzecim przez papieża Jana dwudziestego drugiego, a w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym siódmym święty Pius piąty ogłosił Tomasza doktorem Kościoła. Święty Tomasz z Akwinu jest patronem uniwersytetów i szkół katolickich. Stany Zjednoczone. dwunastego lutego odbyło się posiedzenie Rady Miasta Worcester w stanie Massachusetts, na którym głosowano wniosek o ustanowienie miasta sanktuarium dla osób transpłciowych i o różnorodnej płci. Celem uchwały było zagwarantowanie takim osobom dostępu do opieki zdrowotnej, mieszkań, edukacji i zatrudnienia bez dyskryminacji. Podczas posiedzenia Rady pojawiło się około dwustu aktywistów L G B T Q i wszystkie inne literki, w tym pani Julie Payne Britton, pastorka jednego z postępowych protestanckich zborów, która identyfikuje się jako niepełnosprawna cispłciowa lesbijka. Ubrana w koloratkę pani Julie w bluźnierczej wypowiedzi stwierdziła, że gdyby Jezus Chrystus był obecny na posiedzeniu Rady Miasta, byłby przystojny jak transseksualista albo owinięty w strój osoby niebinarnej, która wie, że jedna płeć jest zbyt mała, by uchwycić jej wspaniałość. Pani pastor cispłciowa lesbijka powiedziała również: Jezus, którego znam, stałby przy tym mikrofonie z drżącym głosem, trzęsącym się ciałem i łzami, których nie da się powstrzymać, łkając: uczyń to miasto bezpiecznym dla mojego dziecka.
Oby jak najmniej ludzi nabierało się jeszcze na te lewicowo-marksistowsko-judeo-modernistyczno-satanistyczne brednie. To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Pracować nad sobą powinniśmy zawsze, a zwłaszcza w czasie szczególnie przeznaczonym do tego przez Kościół, czyli w rozpoczętym dwa dni temu Wielkim Poście. Przez umartwienie ciała wzmacniamy duszę. Niestety szlachetne postanowienia często rozbijają się o skałę trudu. O tym, co zrobić, aby nie poprzestawać na samych zamiarach, mówi w niezwykle praktyczny sposób ojciec Marian Pirożyński w swojej książce pod tytułem Kształcenie charakteru. Autor, redemptorysta żyjący w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, mówi jasno: bez treningów nie ma wyników. Książka zawiera konkretne wskazówki dotyczące tego, w jaki sposób pracować nad sobą, żeby móc realizować zamierzone cele. Uczy dążenia do doskonałości i zdobywania cnót. Dziś przypada także wspomnienie świętego Tomasza z Akwinu, dlatego drugą książką, którą chcemy dziś polecić, jest Katolickość tomizmu, autorstwa dominikanina ojca Jacka Woronieckiego. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech tomizmu jest jego uniwersalizm, czyli uznanie dominacji całości nad częściami, ogółu nad jednostkami. W filozofii i teologii oznacza to powszechność i otwartość prawd religii katolickiej dla wszystkich i wobec wszystkich. Przeciwieństwem takiego myślenia jest indywidualizm i partykularyzm, nurty niestety bardzo dziś rozpowszechnione i prowadzące ludzi w coraz to większe błędy, urojenia i absurdy. Lekarstwem na ten stan jest właśnie tomizm, który opiera się wyłącznie na tym, co rzeczywiście jest, czyli na prawdzie. Ojciec Woroniecki w pigułce przedstawia system myślowy świętego Tomasza, stanowiący zdrowy katolicki fundament prawidłowej formacji intelektualnej. Obie publikacje możesz, mój drogi słuchaczu, nabyć w księgarni internetowej Prawe Książki. Linki do nich znajdują się na samej górze opisu tego odcinka. Z kodem sprawki od dziś przez cały tydzień otrzymasz dodatkowy rabat przy zamówieniu obu książek. Redakcja Sprawek Okiem Katolika bardzo poleca. Ponownie Stany Zjednoczone. Nowo mianowana dyrektor wywiadu narodowego pani Tulsi Gabbard ogłosiła zwolnienie ponad stu funkcjonariuszy wywiadu, którzy uczestniczyli w czacie grupowym L G B T Q i wszystkie inne literki. Pani Gabbard powiedziała, że to dopiero początek oczyszczania Deep State. Funkcjonariusze, będąc rzekomo w pracy, uczestniczyli na platformie Agencji Bezpieczeństwa Narodowego w stworzonym przez siebie czacie o charakterze seksualnym.
Teraz stracą nie tylko pracę, ale także certyfikaty bezpieczeństwa. Decyzja jest następstwem raportu dziennikarza śledczego pana Christophera Rufo, który ujawnił czat, na którym dyskutowano o poliamorii i operacjach transseksualnych, a także fantazjowano o posiadaniu dzieci hermafrodytycznych, a przy okazji podobno na potęgę obrażano chrześcijan. Pan Rufo wskazał, że czaty odbywały się oczywiście za pieniądze podatników w ramach zobowiązania wywiadu do promowania różnorodności, równości i integracji. Jest to lewica w pełnej odsłonie. Polska. Jezuita Krzysztof Dzieńkowski, bardzo znany na Instagramie jako Krzychu Jezuita, poinformował o swoim wystąpieniu z zakonu. Jak napisał w mediach społecznościowych, planuje wziąć ślub z panią Klaudią Domańską, katolicką influencerką, prowadzącą na Instagramie konto Głos Proroczy. Pani Klaudia twierdzi, że zajmuje się apostolsko-proroczą perspektywą. Jak napisał w oświadczeniu rzecznik Wielkopolsko-Mazowieckiej Prowincji Jezuitów, ojciec Wojciech Żmudziński, jezuicki kleryk Krzysztof Dzieńkowski nie poprosił jeszcze oficjalnie o dymisję z zakonu i dopóki jej nie otrzyma, jest nadal związany wieczystymi ślubami zakonnymi. Co więcej, ojciec Żmudziński zwrócił uwagę na charyzmatyzm dominujący we wpisach Krzycha Jezuity. Stwierdził, niepokoi jego zdecydowane powoływanie się na Ducha Świętego w celu uzasadniania podejmowanych decyzji i wyrażanych opinii. Krzysztof nie ma misji kanonicznej, która pozwalałaby mu na nauczanie w imieniu Kościoła. Nie otrzymał też do tej pory żadnych święceń. W tej sprawie bardzo przykre jest to, że radosne ogłoszenie zamiaru orzenku nastąpiło jakby z rozpędu, w ciągłości z poprzednim nauczaniem w koloratce i sutannie. A co więcej, zachwycona para oznajmiła, że zamierza nadal ewangelizować. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Kontynuacja rozdziału szóstego, Nowy rytm mszy świętej. Jakie są następstwa Komunii Świętej na rękę? Przynajmniej częściowym następstwem Komunii Świętej na rękę i na stojąco jest utrata przez wielu wiernych wiary w rzeczywistą obecność Chrystusa w sakramencie Eucharystii. Kto poważnie wierzy, że w Komunii Świętej otrzymuje Boga człowieka, ten nie może doń przystępować bez oznak szacunku. Komunia Święta na rękę doprowadziła wpierw do oziębłości i obojętności, a w końcu do utraty wiary w ogóle.
Oczywiście także inne czynniki odgrywają tutaj swą rolę. Przede wszystkim zła katechizacja i złe kazania, gdzie często dzisiaj ogranicza się obecność Chrystusa do obecności symbolicznej i zaprzecza się prawdziwemu przeistoczeniu chleba w ciało Chrystusa. Komunia święta na rękę przygotowała jednak wiernych do przyjęcia tych błędnych nauk, gdyż jeżeli hostia jest tylko symbolem Chrystusa, to nie dziwi, że Komunię Świętą przyjmuje się bez szczególnych oznak szacunku. Pytanie siedemdziesiąte pierwsze. Czy mszę świętą należy odprawiać po łacinie? W najwyższej mierze przystoi odprawiać świętą liturgię w języku wyjętym z codziennego użytku, gdyż język używany na ulicy nie odpowiada świętej czynności. Od stuleci tym językiem w Kościele Zachodnim jest łacina, ale także w innych częściach Kościoła, a nawet w wielu religiach niechrześcijańskich istnieje specjalny język na użytek kultu. I tak prawosławni Grecy celebrują swą liturgię po starogrecku, a Rosjanie i Rusini po starocerkiewnosłowiańsku. Już w czasach Chrystusa Żydzi używali w celach liturgicznych niezrozumiałego dla ludu języka starohebrajskiego, czego ani Chrystus, ani apostołowie nie krytykowali. Również Mahometanom nie jest obca ta praktyka. W swych modlitwach używają oni bowiem języka staroarabskiego. Pytanie siedemdziesiąte drugie. Czy wierni nie rozumieją lepiej mszy świętej w języku narodowym? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, w poniedziałek. Ponownie Polska. Kandydat w wyborach prezydenckich pan Sławomir Mentzen odwiedził niedawno Lwów. Opublikował w sieci nagrania spod pomnika Stepana Bandery oraz spod muzeum innego zbrodniarza Romana Szuchewycza. Potępienie kultu ludobójców na Ukrainie przez polskiego polityka spotkało się z reakcją ukraińskiego historyka pana Wachtanga Kipianiego, odznaczonego w roku dwa tysiące dziesiątym orderem imienia Stepana Bandery. Banderowski historyk groził Mentzenowi śmiercią, sugerując, że należy z nim zrobić to samo, co z polskim ministrem spraw wewnętrznych Bronisławem Pierackim, który w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym został zastrzelony przez ukraińskich nacjonalistów. Jak się okazało, oprócz orderu imienia Bandery, pan Kipiani otrzymał także Medal Wdzięczności Europejskiego Centrum Solidarności w Gdańsku. Co więcej, jego serwis Ukraińska Prawda, promujący kult zbrodniarzy z O U N U P A, dostawał dotacje od Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
I jeszcze raz Polska. Sąd Najwyższy podjął uchwałę ułatwiającą tak zwaną zmianę płci w dokumentach. Do wpisania nowej, fałszywej, metrykalnej płci od teraz będzie wystarczał jedynie wniosek zainteresowanej osoby. Nie będzie też konieczności pozywania rodziców na drodze cywilnej. Uchwała jest wynikiem wniosku złożonego trzy lata temu przez ówczesnego prokuratora generalnego pana Zbigniewa Ziobrę, który wskazał na rozbieżność w dotychczasowym orzecznictwie. Decyzja Sądu Najwyższego spotkała się z entuzjazmem minister do spraw równości pani Katarzyny Kotuli, która w serwisie X napisała: Przełomowy wyrok. Polskie prawo nie może wykluczać, dyskryminować i dzielić polskich rodzin. Osoby transpłciowe, które chcą dokonać korekty płci, nie będą już musiały pozywać własnych rodziców, a sprawy o uzgodnienie płci będą się toczyły drogą nieprocesową. Wykrzyknik. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Niemal wszyscy wiedzą, że istnieje coś takiego jak kamieniarnia. Rymuje się to z kokieteria, galanteria i mizeria. Część ludzi kojarzy ją jedynie z bogatymi panami propagującymi rozum, humanizm, powszechne braterstwo i prawa człowieka, a jednocześnie, co widać w filmach, wspierającymi się wzajemnie w robieniu bliżej nieokreślonych interesów. Robią sobie swoje, jak to się ma do naszego życia. Ktoś inny jest powiedzmy bardziej ostrożny względem samej kamieniarni, ale nie pozwala sobie formułować żadnych ogólnych prawideł jej działania i wpływu na świat, bo uwaga, nie zna szczegółów i dopóki nie wie dokładnie kto, co, z kim, kiedy i jak, to w sumie co on tam może wiedzieć. Tymczasem ponurą rzeczywistość kamieniarni naprawdę można odkrywać bez znajomości wszystkich szczegółów. Święty Jan w swojej Apokalipsie napisał: I ujrzałem niewiastę siedzącą na bestii szkarłatnej, pełnej imion bluźnierczych, mającej siedem głów i dziesięć rogów. A niewiasta była odziana w purpurę i szkarłat, cała zdobna w złoto, drogi kamień i perły. Miała w swej ręce złoty puchar pełen obrzydliwości i brudów swego nierządu, a na jej czole wypisane imię, tajemnica, Wielki Babilon, macierz nierządnic i obrzydliwości ziemi. I ujrzałem niewiastę pijaną krwią świętych i krwią świadków Jezusa, a widząc ją, zdumiałem się wielce. Jeżeli w tym, co teraz powiem, się pomylę, proszę osoby lepiej zorientowane o korektę.
Bestią jest Lucyfer, a nierządnicą właśnie kamieniarnia. Dlaczego nierządnicą? Gdyż rozpoczęli ją w krajach chrześcijańskich ludzie ochrzczeni, a zdradę Pana Boga Pismo Święte często określa mianem prostytucji. Lucyfer, samozwańczy król nad światem, wykreował na wzór Kościoła własną organizację, będącą antykościołem, w której wszystko jest na opak, na bluźnierczą odwrotność wobec porządku Bożego. Organizacja ta budowana jest od wieków, zaczynać musiała w głębokiej konspiracji, bo powszechny był wtedy porządek Boży, którego wówczas strzegła również władza świecka, ale z każdym wiekiem potrzeba tej konspiracji malała, gdyż organizacja ta jest coraz potężniejsza, a świat coraz mniej odróżnia już prawo Boże od prawa bestii. Jest to organizacja hierarchiczna i im wyższe stopnie wtajemniczenia, tym mocniejsza tajemnica je oplata. Nazwa loża pochodzi od hebrajskiego słowa liszche. Kamieniarnia ma również swoje ryty, jedne w nurcie naturalistycznym, inne ezoterycznym, czyli opartym na wiedzy tajemnej. Najbardziej rozpowszechnionym jest ponoć ryt szkocki z trzydziestoma trzema stopniami wtajemniczenia. Im niżej, tym bardziej świeckie to wszystko się wydaje. Im wyżej, tym większe wtajemniczenie w gnostycką magię, co duchowo oznacza ścisłą przynależność do szatana. Im wyższe stopnie, tym większe uświadamianie i większy udział w dziełach wielkiego architekta wszechświata, którego na najniższych szczeblach definiuje się podobno dość ogólnikowo, na nieco wyższych jako samą kamieniarnię, na jeszcze wyższych jako naród na literkę Z z kropką, a na najwyższych jako Lucyfera, dla którego wykonują całą tę niełatwą robotę. Kamieniarnia co do liczebności szacowana jest na około pięć milionów członków, ostatnio na pięć milionów jednego, ponieważ tuż po zakończeniu swojej prezydentury wstąpił do niej pan Joe, teoretycznie katolik, Biden. Często słyszy się lub mówi establishment to, establishment tamto. Kto to jest establishment? Myślę, że nie będzie dużego uproszczenia w stwierdzeniu, że tak zwany establishment to po prostu część kamieniarni wytypowana do tego typu prac. Cele kamieniarni są różne, ale jest jeden zasadniczy cel, który warunkuje wszystkie pozostałe i jest nim zniszczenie Kościoła katolickiego. Nie sposób zliczyć metod ku temu stosowanych. Każda zawiera jakąś formę zwiedzenia, a inteligencja, inżynieria społeczna, psychologia i technologia użyte, by tego dokonać, z każdym wiekiem są coraz bardziej dofinansowane i optymalizowane.
Kiedyś kamieniarnia usiłowała odciągnąć świat od Kościoła. Potem, bo zważywszy na to, kto za nią stoi, inteligencji odmówić jej nie można. Zamiast odciągać świat od Kościoła, postanowiła odciągnąć Kościół od Kościoła, co niestety dość mocno jej ostatnio wychodzi. Jak bardzo skutecznie działa ta organizacja, niech świadczy to, że naprawdę ciężko się przebić z prostym faktem. Autor nowego rytu mszy świętej, Annibale Bugnini, należał do tej organizacji. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim patronom bardzo dziękuję i przypominam, że szesnastego marca zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich dobrodziejów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego weekendu. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia w poniedziałek rano. A w niedzielę goszczę na kanale Polonia Christiana w programie poświęconym dopaminie. Mój drogi słuchaczu, zostań z Panem Bogiem.